Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Damy tutaj prezenciki. O tutaj i ten wielki dla dziadka. No, jakby ktoś mi tutaj pomógł. No, sam to. O, ciasteczkowe mleko, później się tym zajmę. No. O, George, już ranek. Znowu. George, Peppa. A, co tu się dzieje? Kto? Chyba wydaje się, że święta już nadchodzą. George, patrz, mamy prezenty! Ja się cieszę. Mam rakietę! Ziu, ziu. A dla kogo ten ogromny prezent? To dla dziadka świnki. <laughs> Okej. O, ale ciężki. O, dron. No, ja uwielbiam drony. Szczególnie, że są fajne i milutkie i przytulne. Naprawdę? Puść mnie! Muszę tylko to postawić i będzie latać. Uuu, pip, pip, pip. O, leci nad domem. To Peppa. Będziemy latać dronem. Wow. To jest niesamowite. No. Czy przypadkiem nie trzeba go naładować? Nie, nie trzeba. Jest całe baterie chyba. Ale nawet nie wiem. No, trzeba teraz polatać i się nacieszyć. O, to święty Mikołaj. No, on tu mieszka. O, tak, on mieszka. Teraz leci jest daleko, bardzo daleko. Dobra, latamy, ziu. Hej, Rob. Hej, kaczko. Hej, kaczko, co dzisiaj porabiasz? Ma, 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 ma. <laughs> O nie, bateria się rozładowała. Spokojnie, Peppa, przyleci do nas. Patrz, dziadku, leci. Tak, leci. Wow.
No, chyba to nie w tą stronę poleciał. No, bo jest ustawiony do Mikołaja, ten dom na północy. O, co ty tutaj robisz, dronie? Pff. Ale pyszne. Ej, zatrzaskuje ci smutno z prezentu? Tak jest. On chyba już nie odzyskam. Ding dong. Proszę, o dron dla dziadka. Naprawdę ty jest, odzyskałeś prezent. Tak. I jest prezentowany ładnie od początku. Teraz lepiej użyję drzwi, żeby to zanieść, bo komin to jakiś cienki. O, mój dron! Zawsze marzyłem. <laughs>